Sygnał wyzwala pragnienie, które skłania do reakcji przynoszącej nagrodę. Ta zaś zaspokaja pragnienie i ostatecznie zostaje połączona z sygnałem. Łącznie te cztery kroki tworzą pętlę neurologicznego sprzężenia zwrotnego. Sygnał, pragnienie, reakcja, nagroda, sygnał, pragnienie, reakcja, nagroda, która umożliwia tworzenie odruchowych nawyków. Ten cykl jest znany jako pętla nawyku. Ów czteroetapowy proces nie jest czymś, co zdarza się sporadycznie, lecz raczej tworzy nieustający cykl informacji zwrotnych, działający i aktywny w każdej chwili, nawet teraz. Mózg bez przerwy analizuje środowisko, przewiduje przyszłe wydarzenia, eksperymentuje z różnymi reakcjami i uczy się na podstawie rezultatów. Cały proces trwa ułamek sekundy i posługujemy się nim raz za razem, nie zdając sobie sprawy, że wszystko to się zdarzyło w jednej, minionej właśnie chwili. Wszystkie zachowania są napędzane chęcią rozwiązania problemu. Czasami polega on na osiągnięciu czegoś dobrego, co właśnie dostrzegłeś. Kiedy indziej problem jest bolesnym doświadczeniem, którego chciałbyś uniknąć. Tak czy inaczej, celem każdego nawyku jest rozwiązywanie napotykanych problemów. James Clear, Atomowe nawyki.